Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Moi drodzy, jak to po weekendzie alkoponiedziałek, czyli mocne, intensywne, ekstraktywne piwo i właśnie takie ze mną dzisiaj jest imperialny stout z browaru Lubrow, ale nie byle jak, nie byle jaki imperialny stout, gdyż z ciekawymi dodatkami. Słuchajcie, jagoda, do tego mamy jeszcze płatki kokosa, migdały, płatki migdałowe dokładnie rzecz biorąc, ziarna kakaowca, no i najważniejszy składnik, owoc, czyli jagoda. Wydaje się całkiem ciekawe połączenie, dwadzieścia cztery B L G oraz osiem przecinek osiem procent alkoholu. Kilka tygodni temu recenzowałem wersję czerwoną, zobaczcie sobie recenzję w kom-, sekcji komentarzy ją znajdziecie. Natomiast jeszcze chciałbym Was w ogóle zaprosić raz na Instagram, zejdźcie sobie, wejdźcie sobie, zeskanujcie kod Q R, zawsze coś ciekawego tam się dzieje i zapraszam, zachęcam, kto jeszcze tego nie robi. A w ogóle w ten piątek, osiemnastego listopada o godzinie szesnastej trzydzieści na poznańskich targach piwnych widzimy się. Słuchajcie, widzimy się, gdyż na scenie będę prezentować swoją no, prelekcję, prezentację na temat, jak połączyć zarówno szlaki górskie oraz piwo. Tak, żeby było coś zarówno dla ciała, coś dla ducha, czyli połączenie górskich szlaków i gdzie można w pobliżu po zakończeniu e, ciężkiego trudu na górskich szlakach wpaść na dobre piwo oraz jedzenie. Wpadajcie na scenę, będzie kilka ciekawych, interesujących propozycji. E, Także zapraszam, a jeżeli chodzi już o piwo, przechodzę do niego i słuchajcie, skład. Woda, słód jęczmienny, słód żytni, słód pszeniczny, puree z jagody, sześć procent płatki owsiane, płatki migdałów, wiórki kokosowe, jęczmień palony, słód owsiany, ziarna kakaowca, chmiel oraz drożdże. Piwo niepasteryzowane, niefiltrowane. I'm not pastry. No także fajna, podoba mi się ta nazwa, podoba mi się ta symbolika odnoszenia się do tego, że to nie jest pastry, pastry, no i tak ma być. Słuchajcie, no dobra, ja przechodzę w takim razie do oceniania. O, oczywiście, oczywiście musiałem się troszkę u-, uwalić, no cóż, dobra, potem się to posprząta. <laughs> Musiałem się tradycyjnie nieco uwalić, ale no tak to jest, jak nie e, otwiera się zbyt pochopnie, a poza tym w puszce jest po prostu turbo pełno piwa, jest wypełniona po brzegi. E, to również się rzuca w oczy, wow, ale gęściocha. E, ładnie zag-, zagęszczone, e, zdecydowanie, prawdopodobnie tutaj ten słód żytni, e, dobrze podziałał na to piwo. No ciemne, smoliste. E, musiałbym tu umywalkę chyba mieć. <laughs> E, albo chociaż ręcznik papierowy. E, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie, e, o wygląd, no to widać, że jest, jest generalnie naprawdę smoliste, mroczne, ciemne. E, piana drobnopęcherzykowa, e, dosyć smolista, właśnie taka ciemna, m, beżowa, fajnie się układa. E, no dobra, a co w takim razie w aromacie? Hmm, no wiórki kokosowe, e, wyczuwalne. Prażony migdał jest, jest jak najbardziej taki prażony właśnie migdał, ale w połączeniu z wiórkami kokosowymi, nieco kawy. Dobra, kawy teraz nie, znów jeszcze większa fala dotarła. Gorzka czekolada.
Hmm. No, tej jagody na razie nie czuć, ale no w aromacie myślę, że tu jest sporo, sporo, dużo, dużo innych rzeczy się dzieje. Jest to jest przytłoczone, paloność wychodzi naprawdę na pierwszy plan. Ładnie, generalnie ładnie, dosyć klasycznie. Z tym takim twistem właśnie od wiórek kokosowych i naprawdę czuć, że to są płatki migdałowe. Kto prażył, kto robił kiedyś sałatkę z płatkami, ten oczywiście wie, o co chodzi. Ja biorę pierwszego łyka, na wasze zdrowie i widzimy się w piątek. Mm. U. Ale mocne, ale moc. Mm. Aż przez moment mi wykrzywiło. Nie moc alkoholowa, tylko ekstraktywność, intensywność smakowa, naprawdę jest wyraziste. E, obłe to piwo. Mimo wszystko, mimo tej mocy, ono jest takie obłe, jest takie puszyste. Mm, nasycenie jest w punkt, jest niskie, przechodzące w umiarkowane, e, ale jest taka chmurkowość, taka puszystość tego piwa. E, w smaku zdecydowanie intensywny posmak kawy, e, czekolady, gorzkiej czekolady. Mm, gorycz całkiem, całkiem średnia, e, ale to chyba paloność. Paloność dopełnia i sprawia, że to uczucie tej goryczy i paloności jest całkiem wysokie. Mm, trochę taki tytoniowy posmak nawet w buzi się pojawia. Czy czuję jagodę? Hmm, na razie nie. Czuję czekoladę, kokos jest, ale więcej go w aromacie wychodzi. Teraz doszedł taki w aromacie likierowy, likierowy aromat właśnie, nuty, ale jeżeli chodzi właśnie o, o tą jagodę, mówię szczerze, nie wyczuwam. Myślałem, że może jakąś kwaskowatość większą wprowadzi. Ono delikatnie jest kwaskowate, ale przypuszczam, że to od tej dużej ilości również słodów palonych może iść. Słód żytni prawdopodobnie raz, że zagęszcza, ale daje też taki przyjemny chlebowy posmak, pumpernikiel, bo jego posmak również się powoli, powoli dziś nachodzi i pojawia. Płatki kokosowe, migdał, gdzieś to, gdzieś to jest taki lekki marcepan w to wszystko jeszcze zamieszany. Dobre, naprawdę dobre piwo, ale powiem wam, że znaczy fani na pewno klasycznych imperialnych stoutów mogą czuć się zadowoleni jak najbardziej, ponieważ jakby te dodatki nie przytłoczyły tego piwa, nie sprawiły, że one wychodzą ponad to, to nadal czuć, że jest imperialny stout i dosyć solidny, mocny imperialny stout, bardzo przyjemny w odbiorze, intensywny, na pewno mocny, ale dobre. Dobre piwo, moi drodzy. Tylko te jagody, ja przynajmniej jej nie czuję. Jeżeli mam być cztery, to nie, nie, nie powiem, żeby ona jest tu wyczuwalna, ale cała reszta jest i imperialny stout jak najbardziej fajna, smaczna podstawka. E, takie, taka wiśnia, wiśnia w alkoholowej czekoladzie, do tego dodatkowo dochodząca z tym takim twistem pumperniklowym. Dobre, generalnie dobre. Moi drodzy, wasze nieustające zdrowie. Pamiętajcie, o piątku widzimy się. No i do zobaczenia na kanale. Hej!